Kolejny sposób. Pan haker sprawdza, czy nasze hasło gdzieś nie wyciekło. Pamiętaj, że nasze dane wyciekają i to nie jest kwestia, czy w ogóle nasze hasło zostanie upublicznione, a kiedy. Fundacja Mozilla założyła stronę, na której możemy sprawdzić, czy nasz adres e-mail padł ofiarą oszustów. Jak to działa? Mozilla skupuje bazy z wycieków od złych panów hakerów i tworzy bazę, w której możemy się sprawdzić. Oczywiście nie ma tu wszystkich wycieków. Jeśli jednak po weryfikacji zobaczysz, że twoje hasło wyciekło, to zapomnij na zawsze o jego używaniu i natychmiast zmień swoje hasła. Jak sprawdzić, czy nasze hasło gdzieś wyciekło? W polu, które mamy tutaj dostępne, jest ocenzurowane przeze mnie, wpisujemy swój adres e-mail, klikamy Check for Breaches i otrzymujemy wynik. Jak widzisz, moje hasło zostało skompromitowane w 4 portalach, co oznacza, że hasła te dostępne są powszechnie w sieci i nigdy nie powinienem już ich używać.